Kizia, Kizia, pokaż twarz. Dobra, co ty teraz się lubisz bawić? No. Ech. A się wcześniej bawiłeś tak fajnie. Zobacz. Zielony lód ci został tu. I patrz. Lubisz go? Lubisz się nim bawić? Zrzucam go z ziemi. Nie, nie, nie drap. A dobra, już nie drap. Nie. Patrz, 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 patrz. Pobawisz się nim za chwilę. Du, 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 myję się. Pośpiesz sobie. Pokaż twarz na YouTube. Ja wszystko muszę za siebie robić. A już. Zobacz. Mam ci przynieść magiczny pędzel, którym się bardziej lubisz bawić. Ach, o, teraz się ruszył. Tutaj, tu, tu stajesz na nim. <laughs> O, teraz się rozbawił, Kiciu. Ej, ale nie, nie za kabel. Nie za kabel, Kiciu. Teraz się Kicia rozkręci. <laughs> No to koniec. A gdzie? Dobra, a ty się baw. Jeszcze pokażę wam z pędzelkiem, ale to nie teraz. Oj. Da! Teraz się z moją łapką bawi. Takie fajne zabawy ma. Tak.